Jak to możliwe, że jakiś tam Mieszek mógł sprzedać cały kraj? Jak to możliwe, żeby za monety, te srebrniki, czy jakby to nie nazwać, da się sprzedać cały kraj? Jak to możliwe było 1000 lat temu? No było to możliwe, ale żeby to zrozumieć, trzeba by było wrócić się do tamtych czasów, do czasów, kiedy słowo było wartością, kiedy kłamstwo było czymś, co cię niszczyło i w oczach innych ludzi stawałeś się bezwartościowy, a tak naprawdę liczyło się twoje słowo, a obietnica, którą dałeś i dotrzymałeś, była wartością i liczba twoich obietnic, siła twoich obietnic, wartość dotrzymanych obietnic stanowiła właśnie o twojej wartości. Rzeczy, które robiłeś, które obiecywałeś, które powiedziałeś, że zrobisz i stawały się i robiły się, stanowiły o twojej wartości. Jeżeli zrozumiesz to, że twoje słowo może mieć wartość i twoje słowo, które dajesz, ma wartość, słowo, które dajesz, kiedy mówisz coś, ma wartość, bo po prostu robisz to, co mówisz, wtedy zrozumiesz, że nie potrzebujesz paktów, żadnych podpisów, tylko wystarczy powiedzieć, bo ta słowo już ma siłę samo w sobie, bo ty nie łamiesz słowa. Musisz wrócić się do czasów, kiedy ludzie cenili swoje słowo, cenili siebie, szanowali siebie, samych siebie i innych ludzi też, ale szanowali przede wszystkim swoje słowo i trzymali się swego słowa. Więc ci, którzy zrozumieli to, osiągnęli pewną wartość, osiągnęli pewny status i szacunek właśnie dlatego, że trzymali się słowa. To ci ludzie mieli prawo właśnie, słowo było prawem. Ten, kto ma rację, ma prawo. To jest oczywiste. W tamtych czasach było to wręcz oczywiste. Jeżeli teraz rozumiesz to, że słowo może być prawem, słowo dane przez ciebie staje się prawem, słowo dane przez innego szanownego człowieka, który szanuje swoje słowo, jest prawem, wtedy rozumiesz tamte czasy. I wyobraź sobie, że w tamtych czasach trwała wojna. Wojna, która de facto tworzyła nowy naród, który miał wcześniej inne oblicze.
Już nie wnikając w to, jak on wyglądał, z ilu narodowości się składał, czy był jednym, czy miał tą samą nazwę, w tamtych czasach faktycznie powstawał nowe państwo. Nowe państwo, które później nazwano Polską. Później miało nazwę Rzeczypospolita. Ona cały czas przechodziło przemianę. Ale właśnie tamten chrzest Polski był ustanowieniem, początkiem nowego państwa. To rzeczywiście się wydarzyło. I to wcale nie znaczy, że ci ludzie wcześniej byli jacyś mniej wartościowi. Oni stawali opór Cesarstwu Rzymskiemu przez setki lat. Byli niepokonani. Byli trudni w ogóle w walce. Byli waleczni, silni, mieli swoje zdanie i to było coś, co było pełne podziwu, waleczność, zdolności. I teraz wyobraź sobie, że ludy, które tam żyją, ludzie, którzy tam mieszkają w tamtych czasach, no nie chcą po prostu kogoś, kto żyje trzymając niewolników, a Rzym żył z niewolników. Tam byli wolni ludzie i ludzie w niewoli. Tu na tych ziemiach przed ustanowieniem państwa polskiego nie było czegoś takiego, że ktoś kogoś więzi, że ktoś kogoś niewoli. I to na pewno nie miało takiego zakresu, żeby obejmować jakieś ogromne tereny. Ci ludzie sprzeciwiali się temu, stawiali temu opór, nie chcieli iść do niewoli. I dzielnie walczyli z tym. Więc co się wydarzyło właśnie w tym Rzymie? Jeżeli połączysz Rzym z religią chrześcijańską, wtedy zrozumiesz, że głowa Kościoła chrześcijańskiego wtedy, teraz się mówi katolickiego, ale wtedy może też tak było, czy ci krzyżowcy, ta głowa Kościoła była głową Cesarstwa Rzymskiego. De facto papież był kontynuacją Cesarstwa Rzymskiego, pomimo tego jakiegoś tam rozpadu i tak dalej, to było łacińskie cesarstwo. Cesarstwo, które trzymało w sobie niewolników i ono otwierało nowe swoje prowincje. Prowincje, z których powstawały nowe państwa. I postanowiło wtedy też utworzyć inne państwa. Powstały Francja, Hiszpania, Spania.
To wszystko było założone przez jeden wielki ustrój geopolityczny. Jednego wielkiego, kurde, cesarza. Cesarza, później papieża. No jakby go nie nazwać, to było cały czas kontynuacja tego samego ustroju. On się oczywiście zmieniał. Tak czy inaczej był to ustrój niewolniczy, na który ludzie nie wszyscy chcieli się zgodzić. I tutaj powstaje na tych ziemiach, teraz przesuniętych bardziej na zachód, ale wcześniej to były też ziemie też mocno na wschód. A jeżeli dobrze się zastanowimy, to praktycznie od Bałtyku aż po Morze Czarne były to tereny niezdobyte przez Cesarstwo Rzymskie. Tereny, które trudne były i tereny, które nie zgadzały się na niewolnictwo. I ci ludzie stawiali opór nie tylko Cesarstwu Rzymskiemu, ale stawiali też opór całemu wschodniemu najeźdźcu. Innym właśnie najeźdźcom. Część była z tymi ludźmi tutaj pokojowa, część wcale nie miała pokojowych zamiarów. I kiedy teraz spojrzysz w tamte czasy i pomyślisz sobie, że słowo w trudnych bardzo czasach, to słowo miało wartość, bo ludzie cenili słowo ponad wszystko. Słowo było tobą. To, co powiedziałeś, było ważne. Było ważniejsze od twojego majątku, ważniejsze od twojego życia, od wszystkiego. Słowo to było coś, co po tobie zostanie i co tak naprawdę będzie tobie świadczyć. Teraz może to trudno zrozumieć, bo czasy mogą być inne. Może jesteśmy bardziej zepsuci, a może odjechani bardziej od tamtej rzeczywistości. Ale kiedy zrozumiesz, że twoje słowo jest twoją największą wartością, to szanujesz te słowo. No i wyobraź sobie, że takie zjednoczone plemiona w jeden właśnie pospolity naród, czy jakby to nie nazwać, stają się jakby oporem I tworzą właśnie państwo, no. Stworzą jedność. Można to nie jeszcze może to nie było wtedy państwo, ale tworzą jedność. I oni wyszli z tego właśnie, by stawić opór. Opór najeźdźcom z jednej i z drugiej strony. Bo i ci z północy też najeżdżali. I z południa. To było rzeczywiste. I teraz, kiedy się tak naprawdę nad tym zastanowisz, zauważysz, że ci ludzie, którzy dali słowo, którzy powiedzieli, tak, będę bronił tych ziem, którzy powiedzieli, to jest moja ziemia i ja jej będę bronił. Tak, będę bronił tutaj wszystkich ludzi, których znam. Będę bronił każdego dobrego człowieka. I tak ludzie przysięgali. Wtedy. Bo czasy były trudne. I postanowili się zjednoczyć. Tak, pójdę razem w bój. Będę w boju, będę wracał, będę na wezwanie. Kiedy mnie wezwiesz, przyjdę. Jaką moc to miało? Wezwij mnie, a przyjdę. Przyjdę walczyć o pokój. I ludzie w to wierzyli. Musiałbyś się przenieść w tamte czasy, gdzie krew była czymś codziennym, gdzie ból, niedola, trudy codziennego życia były tak naprawdę spokojnymi dniami w porównaniu do chwil bitew. Czasów, kiedy holokausty wydarzały się i ginęły całe wioski, całe miasta, przepadając bez wieści i całe małe takie plemiona znikały po prostu bez wieści i już nigdy o nich nie będziemy wiedzieć. Jakbyś wrócił się do tamte czasy i byłbyś podróżnikiem, który objeździł świat, jeździł po Europie i zobaczyłbyś te wszystkie rzeczy, które wtedy się działy. Jakbyś widział płonące wioski, ludzie cierpiących, uciekających. Jakbyś miał świadomość tego, to byś rozumiał, dlaczego ci ludzie tak przysięgli i dlaczego potrzebowali stanąć pod jednym rozkazem, pod jednym przywództwem. I właśnie dlatego właśnie powstały przywództwo. Dlatego byli przewodzący, bo Żeby to ogarnąć po prostu. Nie po to, żeby ktoś był generałem. Żeby ktoś został jakimś władcą, królem. Tylko po prostu, żeby zapanował pokój. Ci ludzie walczyli o wolność. I dlaczego stali się jednością? Żeby było pokój dla swoich właśnie przekonań. Żeby mieć tą ziemię, żeby mieć gdzie mieszkać, żeby mieć gdzie żyć, żeby spokojnie orać pole, żeby spokojnie wyprowadzać swoje bydło na pole, żeby być gospodarzem, żeby mieć co jeść, żeby nie musieć się szwendać po świecie i tułaczce. I teraz, kiedy wizją tych ludzi było stworzenie swojego pięknego państwa, kraju mlekiem i miodem płynącego, kiedy to zrozumiesz, będziesz właśnie wiedział, co się wtedy wydarzyło. I wyobraź sobie, że taki dowódca, ale ktoś powołany z ludzi i nie ten, który został jakoś karierowiczem, czy został jakimś prezydentem. Nie, ktoś, kto wygrał w bojach, w bitwach, w trudzie, w planowaniu życiem tego, którego ludzie powiedzieli, no planuj dla nas, myśl dla nas, my pójdziemy orać pole, a ty bądź tu na straży, bądź strażnikiem, bądź, a my przybędziemy. I kiedy ty wezwiesz nas, wtedy przyjdziemy. I to się było jak pospolite ruszenie. I teraz zrozum, że taki człowiek, który wybrany jest pośród narodów, jak on ma władzę, jak on ma siłę, ci ludzie, którzy przysięgli mu, że przyjdą na jego wezwanie, na jego słowo przyjdą. I ten człowiek, on przyjmuje chrzest. Czym to było wtedy? To było oddanie swojej wiary, wierzenia. To, czy on to wierzył, czy nie, już nie było tak bardzo istotne. Znaczy, było istotne.
Ale samo to, że poszedł pod te dyktando, że zaprzedał swoje wierzenia, że zamiast być tutaj królem narodu, władcą wybranym przez ten lud, zamiast być tym człowiekiem, który jest z tego narodu i dla tego narodu służy i włada tym dla tego narodu, on oddaje tą władzę pod jakiegoś większego, no jakiegoś kurde kogoś, kto to najeżdżał te ludy. To jest właśnie te mieszkowanie, to danie się, te sprzedanie. I w ten sposób zostało nowe państwo założone, podległe pod najeźdźcę. I tak się dzieje od 1000 lat. To była długa wojna, ale od tamtego momentu straciliśmy swoją suwerenność. 1000 lat temu. Bo jeden z władców powiedział, że będzie służył komuś spoza tego narodu, że nie będzie służył narodowi. No i teraz, dlaczego ci ludzie wszyscy nie sprzeciwili się temu? No to trzeba by było przenieść się też w tamte czasy i zrozumieć, że no nie było tak, że się nie sprzeciwili. Sprzeciwili się. Część wyrzekła posłuszeństwo. Ale już zapanował chaos, bo część była przywiązana ludzi. I został zasiany w tym scalającym się państwie, scalającym się społeczeństwie, został zasiany chaos. Tak naprawdę coś, co mówi się, że było twórcą, stworzyło Polskę tak naprawdę, stworzyło chaos. To był początek chaosu, początek niezgody, początek konfliktów, początek właśnie kombinacji, machlojek, wojen, walki, początek właśnie domowej wojny, sporów wewnętrznych.
Jeżeli w ten sposób na to spojrzysz, to zauważysz, że ludzie, którzy powiedzieli, przyjdę na twoje wyzwanie, w tym momencie, no co mieli <laughs> całym narodem oddać się pod władzę jakiegoś tam hegemona, jakiegoś tam potwora, który <laughs> opiera swoją siłę na niewolnictwie? A słowo ważne było wtedy. I ci ludzie musieli złamać swoje słowo, rozumiesz? Złamać swoje słowo. Część musiała powiedzieć i zrobiła tak, wypowiedziała, że nie, ja nie będę ci służył, bo nie było to moim przeznaczeniem, nie było to moim pomysłem, żeby stawiać się przeciwko mojemu narodowi. Ja nie po to dawałem ci posłuszeństwo, żebyś ty posługiwał się mną dla celów, które mi nie służą. Część ludzi to powiedziała, a część ludzi nie. Część ludzi została. Została przy swoim słowie, które służyło nie odpowiedniej osobie. Tak czy inaczej, w tym momencie zostało zawiązane państwo. W tym momencie zostało zawiązane państwo i ludzie świadomi swojej państwowości, pomimo tego, że oddali się, że jeden oddał i reszta też oddawała się właśnie, bo przyjmowała ten chrzest pod rządy właśnie ciemiężyciela, to jednak te państwo jednak stawało rozumem i wiarą też pomimo tego, co się stało, bo ślub przecież to była transakcja. On tak naprawdę nie był przekonany do tego. On to zrobił dla celów jakiejś władzy, zwiększenia jakiejś sławy, może nieuczciwie, ale on nie wierzył w to. I Polska też nie wierzyła. Przyjmowała chrzest, a jednak wierzyła w starych bogów. Część potem już zapominała po czasie. Ale zauważ, że 400 lat później ta odrębność znowu się pojawiła 300 lat później, kiedy powstało Nowe właśnie, po tylu latach, kiedy powstał nowy zakon, tak? On miał przecież służyć Polsce, tak? Najświętszej Maryi Panny. Przecież zauważ, że to jest w Polsce. W tej chwili się przeforsowało ta Najświętsza Maryja Panna, no faktycznie jest tą królową, ale już wtedy był ten pomysł na Najświętszą Maryję Pannę, żeby była królową i żeby służyła, i dlatego ten zakon powstał. Zakon, który jednak nie miał szacunku dla Polaków. I to dalsza część tej historii. Dalsza część historii, w której przyszli tak naprawdę poganie, żeby przeciwstawić się czarnokrzyżowcom, którzy pod świętą banderą, niby świętą, tak naprawdę przyjmowali ziemię i krzywdzili ludzi.